Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W ramach dzisiejszej katechezy, ostatniej z protologii, będę omawiał drugą część opisu upadku pierwszych ludzi. Powiem, co to jest protoewangelia i podam jej dwie interpretacje oraz omówię krótko skutki grzechu pierworodnego. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i dzikich. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę. Do niewiasty powiedział: obarczę cię niezmiernie wielkim trudem twej brzemienności, w bólu będziesz rodziła dzieci, ku twemu mężowi będziesz kierowała swe pragnienia, on zaś będzie panował nad tobą. Do mężczyzny zaś Bóg rzekł: ponieważ posłuchałeś swej żony i zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem, mówiąc, nie będziesz z niego jeść. Przeklęta niech będzie ziemia z twego powodu. W trudzie będziesz zdobywał z niej pożywienie dla siebie po wszystkie dni twego życia. Cierń i oset będzie ci ona rodziła, a przecież pokarmem twym są płody roli. W pocie więc oblicza twego będziesz musiał zdobywać pożywienie, póki nie wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Najpierw jest wymierzona kara demonowi. On jeden spośród wszystkich zwierząt będzie przeklęty. Musi doznać karę również ze strony rodzaju ludzkiego, któremu chciał tak bardzo zaszkodzić. Bóg ustanowi jakąś trwałą nieprzyjaźń między niewiastą a demonem i między potomstwem obojga. Ta zacięta walka sprowadzi na rodzaj ludzki tylko lekkie rany, a na szatana całkowitą klęskę. Ten werset to tak zwana protoewangelia, czyli pierwsza dobra nowina, którą później omówię. Bóg nie przeklina ani Adama, ani Ewy, lecz ogranicza się do zapowiedzi cierpień. Dla płci niewieściej kara napiętnuje macierzyństwo, ciężarność, bóle porodu i wreszcie poddaństwo mężowi. Rodzaj męski zostaje poddany podwójnej karze. Pierwszą karą jest ciężka praca dla zdobycia środków do życia. Ta ciężka praca na ziemi będzie udziałem człowieka aż do jego śmierci, to znaczy powrotu do ziemi, z której został uformowany.
Tutaj mamy właśnie też słowa, które kapłan wypowiada już nad trumną, że właśnie, że bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Mężczyzna dał swej żonie imię Ewa, bo ona stała się matką wszystkich żyjących. Teraz mężczyzna po raz drugi nadaje imię swojej żonie. Symbolicznie imię Ewa jest więc pochodzenia fenicko-kananejskiego, a jego biblijne objaśnienie jako matka wszystkich żyjących dobrze streszcza rolę pierwszej kobiety w historii stworzenia. Pan Bóg sporządził dla mężczyzny i dla jego żony odzienie ze skór i przyodział ich. Po czym Pan Bóg rzekł: oto człowiek stał się jak jeden z nas, zna dobro i zło. Niechaj teraz nie wyciągnie przypadkiem ręki, aby zerwać owoc także z drzewa życia, zjeść go i żyć na wieki. Dlatego Pan Bóg wydalił go z ogrodu Eden, aby uprawiał tę ziemię, z której został wzięty. Wygnawszy zaś człowieka, Bóg umieścił na wschód od ogrodu Eden cherubów i miecz z połyskującym ostrzem, aby strzec drogi do drzewa życia. Chociaż ludzie popełnili ten straszny grzech, Bóg ich nie opuszcza. Bóg przygotowuje ludziom ubranie, co oznacza, że Bóg nie tylko stwarza, ale i utrzymuje przy życiu wszelkie stworzenia. Ten zwrot, że człowiek stał się jak jeden z nas, jest to gorzka ironia, ponieważ ludzie chcieli dorównać Bogu, sięgając po samostanowienie o dobru i złu moralnym, a srodze się zawiedli. Liczba mnoga nas to oznacza, że Bóg niejako broni swej suwerenności i transcendentności. Rozmawia z dworem niebieskim. Zdobywszy autonomię, człowiek mógłby raz jeszcze wyciągnąć rękę po owoc z drzewa życia. Bóg mu tego zabrania, ale jednocześnie jest miłosierny, gdyż zdobywszy nieśmiertelność, ludzie pozostawaliby na zawsze grzesznikami, tak jak demony. Ich grzech byłby wtedy niewybaczalny. Bóg postawił u wrót raju cherubów i wirujący miecz ognisty. Cherubini w Starym Testamencie są istotami rozumnymi, wypełniającymi wolę Boga. Miecz ognisty to ogień przypominający błyskawicę. Jest symbolem kary Bożej. Teraz omówimy sobie protowangelię. Jeszcze raz przeczytam ten ważny werset.
Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę. Jest to pierwsza dobra nowina o zwycięstwie nad złem. To zapowiedź ostatecznego wyzwolenia spod niewoli szatana i zła, w który popadł człowiek przez swój upadek. Pierwsze przekleństwo rzucone na węża jest ogłoszeniem wyroku z dalekimi konsekwencjami. Mamy tutaj w zapowiedzi rajskiej obraz całkowitej klęski kusiciela. Obraz ten pokazuje z jednej strony, jak stopa potomka niewiasty depcze głowę węża, a z drugiej strony wąż usiłuje zadać mu ranę w piętę. Choć wąż ponosi klęskę, to jednak nie ustąpi z pola bez walki, lecz będzie usiłował zaszkodzić potomstwu niewiasty. I mamy dwie interpretacje tej protoewangelii. Pierwsza z nich to interpretacja mesjańska. Była znana już w tradycji żydowskiej. Mamy obraz wrogości i walki szatana i ludzkości. Oczekuje się tutaj pokonania szatana. Nie jest ważne, czy autor ludzki ogarniał swym rozumem postać Mesjasza. Sens pełniejszy proroctw Starego Testamentu mógł wykraczać poza zdolności poznawcze. Wiemy, patrząc z perspektywy dobrej nowiny, że tym potomkiem niewiasty jest Jezus Chrystus, który starł głowę szatanowi. Drugą interpretacją protoewangelii to interpretacja mariologiczna. I trzeba zadać pytanie, czy w tym wersecie poza Ewą jest także wzmianka o Maryi. Niewiasta z protoewangelii jest wymieniona z niezwykłą emfazą i jej nieprzyjaźń z szatanem. Ewa, jak wiemy, nie odznaczała się jakąś wyjątkową wrogością wobec szatana. Wręcz przeciwnie, uległa pokusie zerwania owocu. Natomiast Maryja, wolna od wszelkiej zmazy grzechowej, przez swoje niepokalane poczęcie i zarazem pełna łaski, była niewiastą szczególnie wrogą szatanowi. A przez swego Syna Jezusa Chrystusa starła głowę szatanowi. Termin niewiasta, haiszza, w sensie więc literalnym oznacza Ewę, zaś w sensie pełniejszym Maryję. Duch Święty Poprzez autora natchnionego chciał przez Ewę zapowiedzieć antytyp, czyli Maryję. Ewa, jako matka wszystkich żyjących, jest podobna do Maryi, matki wszystkich ludzi w porządku łaski. Typologia Ewa, Maryja była dobrze znana ojcom Kościoła. Często też właśnie Maryja była nazywana nową Ewą. Teraz omówimy na koniec krótko skutki grzechu pierworodnego. Pierwszym skutkiem było zerwanie przymierza z Bogiem. Człowiek utracił jedność z Ojcem Niebieskim. Pierwszy człowiek wraz z grzechem utracił łaskę w perspektywie dziedzictwa swoich potomków. Pozbawienie sprawiedliwości pierwotnej w następstwie grzechu pierworodnego uczyniło człowieka niezdolnym do osiągnięcia przy pomocy pozostałych mu sił celu nadprzyrodzonego. Grzech nie niszczy całkowicie natury ludzkiej, lecz rani ją. Grzech Adama był gatunkowo grzechem pychy oraz uległości wobec Ewy. Kolejnym skutkiem to upadłość ludzkiej natury. Natura ludzka jest upadła, czyli pozbawiona daru łaski uświęcającej. W konsekwencji grzechu pierworodnego cały człowiek z duszą i ciałem uległ zepsuciu. Natura ludzka została osłabiona w swoich władzach, poddana niewiedzy, cierpieniu i śmierci. Kolejnym skutkiem to osłabienie rozumu i woli. Umysł się zaćmił, gdyż zabrakło mu pełni Bożego światła. Nie zawsze łatwo rozpoznać prawdę od kłamstwa czy dobro od zła. Wola została pozbawiona mocy Bożej. Człowiek jest podatny na błąd i skłonny do zła. Grzech wprowadza jakby inny stosunek ciała do duszy. Kolejnym skutkiem to dramat cierpienia i śmierci. Cierpienie i choroba należą do kondycji człowieka od poczęcia naznaczonego przez grzech pierworodny. Wysiłek i cierpienie często łączą się z pracą, która jest często trudna. Śmierć jako dziedzictwo przeszła na wszystkich potomków Adama i na wszystkie pokolenia. I ostatnim skutkiem to zniekształcenie relacji międzyludzkich. Całe życie ludzi przedstawia się jako walka dramatyczna między dobrem i złem, światłem i ciemnością. Przynosi zniszczenie harmonii człowieka z bliźnim i ze Stwórcą. Nierzadko zostaje podeptane pokrewieństwo ciała i krwi, na przykład w relacjach między rodzicami a dziećmi, na przykład w przerwaniu ciąży czy stosowaniu eutanazji.
Chciałem serdecznie poinformować, że tym samym zakończyliśmy katechezy z protologii, czyli zagadnień początku świata, człowieka oraz grzechu pierworodnego. Jak wiemy, Jezus Chrystus przez swoją śmierć, mękę i zmartwychwstanie otworzył nam bramy nieba, jednocześnie chcąc przywrócić nas do tego pierwotnego porządku. Dlatego od kolejnego tygodnia zaczynamy omawiać chyba jedną z najpiękniejszych dyscyplin teologicznych, jaką jest eschatologia, czyli nauka o rzeczywistości ostatecznej, o tym, co ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg dla tym, którzy Go miłują. Więc w kolejnym tygodniu zastanowimy się w ogóle, co to jest eschatologia, pojęcia eschatologii oraz znaczenie tego terminu. I podamy rozróżnienie. Eschatologia indywidualna, a ogólnoludzka. Na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję, drodzy siostry i bracia, za wysłuchanie. Szczęść Boże.